To są Artyści Rynków, Jacek Brzeski, I Love Trading. W dzisiejszym odcinku Łukasz Wardyn z CMC Markets. Witaj, Łukaszu.
Dzień dobry.
Dziś będziemy się skupiać głównie na giełdzie papierów wartościowych w Warszawie, przyglądać indeksom, spółkom. Zaczynamy od szerokiego indeksu, od WIG-u, który pod koniec czerwca osiągnął historyczny rekord. To było w zaokrągleniu 68 tysięcy punktów. No, od tamtej pory tak dobrze nie jest. Są różne sesje. Zdarzają się sesje gwałtownego spadku albo gwałtownego wzrostu.
Ale mimo wszystko cały czas jednak konsolidujemy się w okolicach tego oporu, więc ja tutaj mimo wszystko jestem optymistą. To dość naturalne, że mamy taką zmienność nastrojów głównie, bo tak naprawdę na wykresie aż tak dużych zmian nie ma, ale tych nastrojów no jest zmienność spora. Nie można się dziwić, no jest taka polaryzacja opinii w tym momencie. Z jednej strony jest grupa inwestorów, która oczekuje tego, że te stymulacje będą trwały, niższe stopy, to wszystko będzie się działo dalej, a z drugiej strony jest grupa, która no, obawia się, że wrócimy do jakiejś normalizacji tej polityki monetarnej, że zaczniemy płacić za swoje długi, ale też w tym tygodniu po paru danych pojawił się też taki pogląd, to bardziej dotyczy Stanów Zjednoczonych niż Polski, że ten szczyt już odbicia gospodarczego jest za nami, więc teraz są trochę niepokoje o to, co będzie dalej. No więc w takim otoczeniu nie można się dziwić, że inwestorzy są bardziej wstrzemięźliwi, tym bardziej, że jesteśmy pod tym historycznym szczytem. Ale jeżeli zwrócimy uwagę na obroty, jakie są, to i porównamy te wszystkie trzy szczyty z ostatnich kilkunastu lat, no tego pierwszego z 2008 roku, 7-8 roku, to nie można właściwie porównywać, jeżeli chodzi o obroty, to była trochę inna rzeczywistość, w tym bardzo rozgrzany rynek po hossie, OFE do tego wszystkiego, ale już ten ostatni sprzed kilku lat to są bardzo podobne warunki, bardzo podobna atmosfera też wokół rynków kapitałowych w Polsce i jednak obroty są zdecydowanie w tym momencie, jeżeli chodzi o WIG, wyższe, pomimo tego, że parę spółek w międzyczasie opuściło nasz parkiet. Owszem, jesteśmy też właśnie po dobrym okresie, jeżeli chodzi o IPO.
Więc można powiedzieć, że to się wyrównuje, ale generalnie te obroty są wyższe, więc to są dość wiarygodne, dobre sygnały i trzeba to obserwować, ale myślę, że w długim terminie to raczej właśnie byłbym optymistą, nawet jeżeli przed nami byłaby jakaś poważniejsza korekta.
A główny indeks naszego rynku, WIG20, też podlega zmiennym nastrojom, bo czasami blisko mu do wyniku 2300 punktów, czasami bliżej do wyniku 2200.
Dzisiaj jest dobry przykład, czyli nagrywamy to w czwartek. No w momencie, gdy znowu zbliżyliśmy się do tego górnego ograniczenia trendu horyzontalnego, w którym WIG20 przebywa już od dłuższego czasu, no to nastąpił odwrót, akurat to się nałożyło z większą słabością w Stanach Zjednoczonych. No i jest reakcja, jest wyprzedaż. Natomiast to według mnie te rezerwy jeszcze są i to zarówno pod względem wycen, jak i na wykresach poszczególnych akcji. No może problem właśnie większy tutaj będzie z WIG-iem banki.
A jak oceniasz i co sądzisz o IPO, o debiutach na giełdzie papierów wartościowych w Warszawie w ostatnim czasie, o debiutach takich jak na przykład Pepco Group?
No generalnie to myślę, to jest też bardzo pozytywna informacja. I właściwie można by tutaj cofnąć się aż do tego debiutu Allegro. Chyba Huge to był taki debiut, który był no wyjątkowo, wyjątkowo nieudany, a później to myślę, że po pierwsze, co jest optymistyczne, że jest mnóstwo tych debiutów. No przecież w ostatnich 2 tygodniach to mamy 3. Dzisiaj kończą się zapisy na Cavatinę, więc i wszędzie spora redukcja, i wszędzie spora redukcja. Faktem jest, że niewiele zostawiają emitenci relatywnie dla inwestorów indywidualnych. No i to też w związku z tym te redukcje są na poziomie 90-95% czy nawet więcej. No ale jakby nie było, to jest bardzo dobry znak. Sporo jest tych debiutów, to jest jednoznacznie też pozytywna informacja. To jest też taki wiarygodna informacja zwrotna od emitentów. Po prostu to pokazuje, że dla spółek szukających kapitału, czy które trochę szukają kapitału, trochę akcjonariusze dotychczasowi chcieliby zredukować swoje zaangażowanie, no to znajdują już w IPO wystarczającą wycenę, atrakcyjną wycenę, więc to Więc i jest na to popyt, i inwestorzy indywidualni, instytucjonalni też są w stanie w krótkim terminie zarabiać na tych IPO, a do tego wszystkiego jeszcze emitenci są zadowoleni. No więc to wygląda na to, że dobra sytuacja, ale oczywiście to nie jest tylko specyfika polskiej giełdy, bo w Stanach to mamy zatrzęsienie IPO, ale w Europie, na przykład w Norwegii, mamy biuro CMC w Norwegii, tam regularnie pojawiają się nowe debiuty, nowe spółki z różnych branż, więc obserwuję, że to nie tylko Stany Zjednoczone, ale naprawdę na całym świecie rynek IPO ma się świetnie, to ten giełdowy, pomimo tego, że jednocześnie, i to w przypadku kilku spółek widzieliśmy w Polsce, oczywiście mniejszych, bardziej startupowych, ale ten crowdfunding różnego rodzaju, w tym między innymi przy tokenizacji również no, daje sobie radę, więc inwestorzy są chętni różnego rodzaju zaangażowania, jeżeli chodzi o nowe spółki.
A co myślisz, jakie perspektywy ma wspomniane przez ciebie Allegro, spółka, która akurat na wykresie prezentuje się od kilku tygodni lepiej, poszła w górę, no, wraca do notowań z lutego.
Przejście w końcu takie definitywne tego poziomu 60-62 to był wyraźny sygnał, tam był ważny poziom oporu i udało się to przejść, więc nie może dziwić wystrzał. No teraz inwestorów już będą interesowały stricte wyniki. Na tej podstawie będą szacowali to, co się będzie działo ze spółką dalej. No to nie jest nic odkrywczego, tylko chodzi o to, że w poprzednich kwartałach no to było dość sporo i dużo miejsca było na spekulacje i na fantazję. Była pandemia, były lockdowny, wygaszanie, powrót, dużo na tym, na emocjach tak naprawdę, na tego typu atmosferze bazowali inwestorzy, tak szacowali potencjalne wyniki. Teraz wszystko wróciło na normalne tory, mieliśmy raporty z maja, jeżeli chodzi o sprzedaż online, relatywnie ona bardzo mocno straciła, podkreślam relatywnie, do otwierającego się handlu detalicznego, nie e-commerce. Też to oczywiście to było naturalne, być może nawet te spadki były trochę większe w online, niż tego rynek oczekiwał, ale teraz właśnie będzie się liczyła rosnąca pozycja rynkowa Allegro.
Trochę można zauważyć ostatnio, że jest korelacja pomiędzy Allegrą a innymi globalnymi firmami, które działają w handlu online. Czyli taką sytuację już mieliśmy w zeszłym roku, gdzie rosnący między innymi Amazon, ciągnąc za sobą też inne spółki, trochę wyłamuje się pod tym względem tak na marginesie. Alibaba, tu są inne problemy, trochę odchodzimy od tego tematu Allegro, ale tutaj akurat chodzi o kwestie różnego rodzaju politycznych zagrań, nacisków, swego rodzaju walki rządu ze spółkami, chińskiego rządu ze spółkami technologicznymi w Chinach. Zresztą dzisiaj też w związku z tym była pewna wyprzedaż mocniejsza w Hongkongu, więc no ale Allegro i inne spółki e-commerce mają się nieźle.
To kontynuujemy wątek dużych, ważnych branż i spółek na giełdzie w Warszawie. Wspominałeś, Łukaszu, o bankach i o indeksie WIG-banki. I tutaj mamy szczyt za sobą pod koniec czerwca, jak spojrzymy na wykres. Potem było trochę gorzej.
Tak, i tutaj ja to widzę absolutnie zupełnie technicznie. Po bardzo mocnej hossie dojście do ważnego oporu, gdzie tych korekt po drodze było stosunkowo mało i nie były one głębokie, więc względnie jak na taką drogę spekulacyjną i szybko udało się osiągnąć bardzo pokaźne stopy zwrotu, inwestorzy zaczęli redukować to zaangażowanie. I myślę, że to jest podstawowa kwestia. Do tego można sobie dorobić historię, ale różnego rodzaju w związku ze stopami procentowymi, z inflacją, ale tak kolokwialnie mówiąc, to ona mi się nie spina, bo niezależnie od odczytów inflacyjnych, niezależnie od takich doniesień z mediów, czy te podwyżki stóp procentowych będą szybciej, a może jednak nie, nie ma to wpływu na notowania, więc według mnie tutaj jest to czysto po prostu w tym momencie taka korekta techniczna. Ona może trochę potrwać nawet w takiej płaskiej formie i właśnie będzie ciążyła WIG-owi 20, ale poczekamy do kolejnej serii odczytów wyników. Można się spodziewać, że one będą dobre. Też oczekiwania już mogą być większe, ale wyniki powinny być niezłe. Branża pokazała, że no jest w stanie bezkarnie w stosunku do nas konkurentów podnosić opłaty, podnosić ceny, w ten sposób generować wyższe przychody w relatywnie trudnym środowisku dla banku, więc czekamy na wyniki.
I na koniec jeszcze wielkie spółki z branży wydobywczej, surowcowej, KGHM i Jastrzębska Spółka Węglowa. No, KGHM w notowaniach na wykresie to tak 2 miesiące temu miał swój szczyt, a JSW w lutym tego roku.
Chyba mówiliśmy o tym właśnie w tym programie, że właśnie od wielu tygodni KGHM, pomimo wzrostów cen miedzi, no nie wyprzedzał ich. To wygląda tak, że właśnie na początku tego roku KGHM zdyskontował dość pokaźne wzrosty, jeżeli chodzi o ceny miedzi, i od tamtego momentu jest korekta. Wygląda na to, że ta korekta, biorąc pod uwagę to, co się dzieje na kursie KGHM-u, że ta korekta w cenach miedzi jeszcze potrwa trochę. Natomiast właściwie to jest wszystko. Cena miedzi dla tej spółki, nawet ja myślę w tym momencie sprzyjający kurs dolar-złoty, no bo jesteśmy w okolicach 3,85 i gdzieś to wygląda no coraz większe niebezpieczeństwo jest dla złotego. Przebicie tego 3,85, no to mógłby być kolejny impuls tutaj do tego górnego ograniczenia zakresu, w którym jesteśmy od dłuższego czasu, czyli gdzieś to nawet 3,95 i wyżej. Oczywiście to jest bardzo sprzyjające dla KGHM, ale ja widzę, że aż na to inwestorzy nie zwracają uwagi, więc kluczowa jest tutaj w tym momencie cena miedzi, a rynek jednak widzi, że ta korekta jeszcze potrwa, w związku z tym mamy jakieś wahania gdzieś bardziej w okolicach tego dolnego ograniczenia trendu horyzontalnego, który mamy od kilku miesięcy, ale tutaj jakiegoś szału nie ma. Dopiero w momencie, gdy inwestorzy poczują, że ta inflacja powraca między innymi w postaci właśnie impulsów metali nieżelaznych, no to wtedy jako wyprzedzający zobaczymy wzrosty KGHM.
A Jastrzębska Spółka Węglowa i ceny węgla koksującego?
No tu sytuacja jest zupełnie inna, bo inwestorzy mogą się obawiać po prostu o rentowność spółki. Tak w przypadku KGHM-u to można się obawiać o skalę tej rentowności, natomiast JSW no inna bajka, bo tutaj jednak cały czas Chcielibyśmy, żeby ta spółka wyszła z generowania strat, więc pod tym względem jest o wiele bardziej niebezpieczna dla inwestorów. Ostatnie to odbicie z korekty, która była, no wygląda nieźle. Teraz po przebiciu 37 zł mamy nagle cofnięcie, które dla wielu, myślę, spekulantów jest zaskoczeniem, bo wyglądało na to, że jesteśmy w stanie bić kolejne szczyty. No na pewno jest to spółka, którą warto obserwować tak spekulacyjnie i tutaj zarówno po długiej, jak i krótkiej stronie rynku, bo naprawdę jest sporo okazji i też na co bym zwrócił uwagę i znowu i na wzrosty, i na spadki w krótkim terminie pojawia się dość sporo różnego rodzaju formacji, więc to jest ciekawa spółka do krótko- i średnioterminowego rozgrywania. To dlaczego jest ciekawa? Właśnie z uwagi na to ryzyko. W momencie, gdyby wróciła rentowność i ona by rosła właśnie w związku z rosnącymi cenami koksu, no to tutaj jest ta możliwość wygenerowania zyskania na tej marży operacyjnej. No, historia owszem pokazała, że tylko w krótkim terminie, bo później dochodzą do głosu związki, chcą więcej i nie udaje się utrzymać tego reżimu kosztów, ale jednak w krótkim terminie, gdy te ceny rosną, to tutaj naprawdę te potencjalne zyski właśnie z tej względnie stabilnej bazy kosztowej się pojawiają i wtedy możemy mieć bardzo duże skoki cenowe i na to inwestorzy liczą. Ten, kto otwiera długie pozycje na JSW, to właśnie liczy na tym, że wzrosną bardzo mocno ceny węgla i będzie ten przeskok, taka luka właśnie w przychodach i w związku z tym skokowy wzrost kursu.
O spółkach na giełdzie papierów wartościowych w Warszawie i o indeksach giełdowych mówił Łukasz Wardyn z CMC Markets. Dziękuję Ci bardzo za rozmowę.
Dziękuję.
To byli Artyści Rynków. Następny program z tego cyklu w czwartek, 15 lipca. Jacek Brzeski, I Love Trading. Do zobaczenia.